Was bekomme ich denn immer wieder für Symptome?
Z jakimi objawami często się spotykam?
Immer wieder für Krankheitsbilder?
Jaki jest obraz kliniczny?
Ja, der Mensch ist ja, wenn man genau hinschaut, und die Gesundheitsstatistiken sind ja Krankheitsstatistiken, mehr krank, als ihm recht ist.
Statystyki zdrowotne są raczej statystykami chorobowymi. Jesteśmy bardziej chorzy niż chcielibyśmy być.
Aus diesen Krankheitsbildern können wir lernen.
Z tych obrazów klinicznych możemy się uczyć, możemy wyciągnąć wnioski z tych problemów.
Ja, das, aus den Problemen können wir lernen.
My również z nimi rezonujemy.
Auch zu denen haben wir eine Resonanz. Ja, wir haben zu den Chefs Resonanz, die wir haben.
Na przykład mamy rezonans z naszymi szefami. Prawo rezonansu pokazuje nam, że rzeczy, których doświadczamy, nie dzieją się przypadkowo,
Also wir können merken an diesem Resonanzgesetz, die Dinge, die uns zustoßen, die wir erleben, die sind nicht zufällig, sondern die fallen uns gesetzmäßig zu, nach dem Resonanzgesetz.
ale przychodzą do nas zgodnie z prawem rezonansu.
Und wenn ich da irgendwas nicht verstehe, dann kommt das Thema immer wieder.
A kiedy nie rozumiem tego tematu, powróci on ponownie.
Der Volksmund weiß das auch und sagt dann das Gesetz der Serie oder ein Unglück kommt selten allein.
W języku potocznym nazywa się to prawem serii lub nieszczęścia chodzą parami.
Naja, natürlich, wenn du das nicht verstehst, was dahinter ist, das Thema, dann brauchst du es nochmal und nochmal und dann sagt man Gesetz der Serie, ein Unglück kommt selten allein.
Oczywiście, kiedy nie rozumiesz tematu, który za tym stoi, otrzymujesz go od nowa, wtedy mówisz prawo serii, nieszczęścia chodzą parami.
Aber du könntest auch mit den Schicksalsgesetzen lernen, dass ein Unglück reicht, weil du es dann wirklich verstehst und dich in Zukunft sozusagen sich, dich selbst durchschauend, dein Muster durchschauend wandelst.
Dzięki prawom przeznaczenia możesz nauczyć się, że wystarczy jedno nieszczęście, ponieważ wtedy naprawdę je rozumiesz. Poprzez zrozumienie wzorca można się zmienić i rozwinąć. W salutogenezie, nauczaniu o stawaniu się zdrowym, zrozumienie to pierwszy krok.
Ja, das ist bei der Salutogenese, dieser Lehre vom Gesundwerden, der erste Schritt durchschauen. Der zweite Schritt ist dann wandeln.
Drugim krokiem jest zmiana.
Ja, aber du musst erst durchschaut haben, erkannt haben, wo es da läuft, um es zu wandeln.
Aby zmienić wzorzec, trzeba go najpierw poznać. Następnie należy odnieść się do własnego życia.
Und dann kannst du es in den ganzen Sinnzusammenhang deines Lebens einordnen und dazu bräuchtest du alle Spielregeln.
W tym celu należy przyjrzeć się wszystkim prawom. Prawu początku, rezonansu, biegunowości.
Ja, also Gesetz des Anfangs, Resonanz, Polaritätsgesetz.
Kiedy to praktykujesz, wtedy już wiesz, że wszystko, co się dzieje,
Wenn du das umsetzt, dann ist dir klar, alles, was dir passiert, macht Sinn.
ma sens.
Du könntest einfach schauen, was ist der Sinn dahinter.
Możesz zobaczyć, jaki jest tego sens.
Ja, das vermittelt dir das Resonanzgesetz.
To właśnie pokazuje nam prawo rezonansu.
Nichts ist zufällig, hinter allem steckt Methode.
Nic nie jest przypadkiem, za wszystkim stoi metoda. Wówczas można znacznie lepiej zaakceptować i rozpoznać prawo biegunowości.
Und dann kannst du auch das Polaritätsgesetz viel besser verstehen und annehmen. Ja, man könnte ja, und da kommen wir jetzt noch dazu, man könnte ja ganz verzweifelt sein, weil man einfach sagt, um Gottes Willen, also es passieren ja fürchterliche Dinge.
Możesz być naprawdę zdesperowany z powodu wielu złych rzeczy, które się wydarzyły. Możesz czuć się przytłoczony strasznymi wydarzeniami w życiu prywatnym.
Uns persönlich, ja, zum Beispiel beziehungsmäßig, wir sind heiß verliebt und schwören uns ewige Liebe und ewige Treue, trauen uns vor dem Traualtar, der deswegen so heißt, und landen dann doch in kaltem Hass plötzlich vom Scheidungsrichter.
Podobnie jak w związkach, jesteśmy szaleńczo zakochani i obiecujemy wieczną miłość i lojalność. Idziemy do ślubnego ołtarza, ale potem kończymy w nienawiści. Albo przed obliczem sędziego.
Das passiert so häufig, dass aus heißer Liebe kalter Hass wird.
Często zdarza się, że gorąca miłość zamienia się w zimną nienawiść.
Ja, wir landen genau im Gegenpol.
Dochodzimy do przeciwnego bieguna.
Viele wollen reich werden und machen Konkurs.
Wielu chce stać się bogatymi i bankrutuje.
Das wäre auch so eine Entwicklung.
Byłby to podobny rozwój.
Wir können das auf allen möglichen Ebenen sehen.
Widzimy to na wszystkich poziomach.
Ja, alle Friedenspolitiker, die wir so kennen und so schätzen, sind durch Gewalt umgekommen.
Wszyscy politycy na rzecz pokoju, których znamy i cenimy, zostali brutalnie zamordowani.
Und meistens Gewalt der eigenen Leute.
I to często z rąk własnych ludzi.
Also diesbezüglich können wir da sehen, die Dinge laufen oft ganz anders, als wir wollen, aber wir können dahinter das Gesetz der Polarität erkennen, merken dann, das hat ja auch Methode.
Widzimy, że w tej kwestii rzeczy często dzieją się inaczej niż się spodziewaliśmy, ale dostrzegamy stojące za tym prawo biegunowości. Wtedy zdajemy sobie sprawę, że istnieje metoda.
Ja, es macht also keinen Sinn, auf dem Resonanzgesetz basierend, immer nur positiv zu denken, sich alles zu wünschen vom Universum, nichts bezahlen zu wollen, ja, ewig mit Affirmationen unterwegs zu sein, dann provozierst du sozusagen den Schatten, du holst ihn hervor.
To niedorzeczne myśleć tylko pozytywnie, mieć mnóstwo życzeń, zamawiając wszystko we wszechświecie, nie chcąc za nic płacić, używając afirmacji przez cały czas, bo wówczas prowokujesz i wyzwalasz cień. Wtedy zamiast światła i miłości pojawia się cień.
Ja, also statt Licht und Liebe kommt dann eben der Schatten. So wie Goethe dem Mephisto im Faust in den Mund legt.
Jak mówi Goethe, jestem częścią mocy, która chce zła i tworzy dobro.
Ich bin ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Bei uns ist es in der Regel umgekehrt.
I u nas jest odwrotnie.
Wir wollen stets das Gute und schaffen dann aber oft das Böse.
Zazwyczaj chcemy dobra, ale tworzymy zło.
Kann man auf so vielen Ebenen sehen.
Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Nie przegap tej wyjątkowej okazji.